Panie trenerze, po tym meczu z Polonią Warszawa mówił pan, że nie, piłkarze nie do końca zregenerowali się po wyjeździe do Eindhovenu. No to w takim razie jaki jest złoty środek, żeby ta sytuacja się nie powtórzyła teraz w meczu z Wisłą?
Wie pan, w każdej drużynie są zawodnicy, którzy, których organizmy szybciej dochodzą po wysiłku, a i tacy, którzy wolniej. No akurat wtedy na boisku mieliśmy więcej tych zawodników, którzy już do końca się zregenerowali. Eee, natomiast w tej chwili sytuacja będzie taka, że gramy z drużyną, która również w czwartek grała mecz, także te, te, te szanse będą wyrównane, jeżeli chodzi o ten aspekt odnowy.
Panie trenerze, tak z doświadczenia szkoleniowego myśli pan, że Wisła będzie bardziej umotywowana po tej porażce, czy też może w głowach siedzieć ten wynik w Enschede, ta wysoka porażka?
Nie, nie sądzę, żeby w, w głowach piłkarzy Wisły ten wynik do niedzieli jeszcze robił spustoszenie. Absolutnie nie. To są zawodowcy, profesjonaliści, oni będą na pewno mentalnie przygotowani do walki. To jest mecz Legia Wisła, to jest zawsze mecz taki, który, który wyzwala najgłębsze pokłady jakichś rezerw i tutaj nie sądzę, żeby, żeby drużyna Wisły jakoś strasznie rozpamiętywała to, co się wczoraj wydarzyło.
A czy oglądał ten, pan ten mecz, też może będzie oglądał, może jakieś podpowiedzi pan znajdzie z boiska tam z Enschede?
Oglądałem dzisiaj powtórkę tego meczu rano. Muszę powiedzieć, że cóż, Wisła miała bardzo dobrą sytuację, żeby prowadzić dwa do zera, żeby, żeby, żeby podwyższyć to prowadzenie. Kto wie, jakby się ten mecz wtedy ułożył. Jednak na pewno kultura gry, umiejętności po stronie Holendrów i, i zasłużone zwycięstwo.
Panie trenerze, czy w niedzielę w końcu doczekamy się Legii dobrej w połowach, bo ten sezon to jest taki, że ta drużyna przechodzi na metamorfozę w czasie meczu. Albo jest gorsza, albo jest lepsza.
Wie pan, no są tacy, którzy yy, bez względu na wynik, jak zagramy jedną połowę gorzej, to będą nam nawet jak wygramy wytykali, że jedna połowa zła, jak wygramy, nie strzelimy nic po stałym fragmencie, to że stałe fragmenty do niczego i tak dalej, i tak dalej. Także wie pan, dla mnie wynik końcowy jest najistotniejszy i, i yy, czasem się zdarzy tak, że drużyna ma słabszy okres w meczu. Ważne, żeby dobrze zareagowała, żeby po prostu wynik końcowy był odpowiedni.
A co siedzi, mówi pan o głowach piłkarzy Wisły, ale co siedzi w głowach teraz pana?
Są do pana dyspozycji, niech pan zapyta.
Ale pan obserwuje ich, musi pan selekcjonować.
Eee, myślę, że to zwycięstwo nam sporo dało mentalnie, psychicznie. Drużyna podniosła się po naprawdę no, Ciosie, jaki otrzymaliśmy, otrzymaliśmy od drużyny izraelskiej i można powiedzieć, że w tej pierwszej połowie to był fragment, gdzie bardzo nas zdominował. Natomiast najważniejsze jest to, że potrafiliśmy odpowiedzieć na, na, na te wydarzenia boiskowe, na to, że e, ta drużyna miała bardzo duże posiadanie piłki, bardzo dużo kreatywnych zawodników na boisku. My potrafiliśmy przeciwstawić się w drugiej połowie i, i, i zagrać skutecznie, wykorzystać naszą silną stronę, i, czyli, czyli współpracę Radowicza z Kukojem przede wszystkim i, i najważniejsze, że udało się wygrać ten mecz.
No właściwie ten sezon tak się układa, że potraficie się podnosić w Lidze Europejskiej, a w Ekstraklasie nie, nie do końca to wychodzi. To jakoś tak, nie wiem, piłkarze są mocniej zmotywowani w występach w Europie.
Hmm. Myślę, że w Lidze Europejskiej e, drużyny bardziej grają otwartą piłkę, bo z reguły w tych wszystkich meczach to nie my jesteśmy faworytem, to przeciwnicy są teoretycznie silniejsi i, i, i nam wtedy jest łatwiej po prostu zagrać z kontry, nam jest łatwiej, wtedy mamy trochę więcej miejsca w ataku pozycyjnym. Grając w naszej lidze drużyny gra, bronią się bardzo, bardzo szczelnie przeciwko nam, na własnym przedpolu, ośmioma, dziewięcioma zawodnikami i tutaj trochę czasem brakuje nam umiejętności technicznych, brakuje nam trochę umiejętności rozegrania ataku pozycyjnego, żeby z taką przeszkodą sobie poradzić.
No właśnie Wisła raczej się nie będzie broniła. Pewnie pan zwrócił uwagę na postawę środkowych obrońców.
Kamera!
Zwłaszcza Kjær sam się nie popisywał przy bramkach trafionych przez Wisłę.
No ja myślę, że, że, że Robert Maaskant dokona kilku korekt w składzie, zresztą ja również i, i, i myślę, że jedną z tych korekt to będzie to, że zagra Bunioza od początku, ale zobaczymy. Myślę, że na pewno te ostatnie mecze pokazały, że Wisła e, traci sporo bramek, bo i w lidze Ruch Chorzów potrafił im strzelić dwie bramki, teraz stracili cztery, wcześniej Duńczycy trzy bramki potrafili strzelić. To jest dla nas sygnał, że po prostu musimy jak najmocniej zepchnąć Wisłę do obrony, jak najczęściej nękać ich swoimi atakami i wtedy będziemy mieli szansę, znacznie większe szanse na, na, na odniesienie sukcesu.
Panie trenerze, a Wisła bez Małeckiego i Meliksona to jest trochę słabsza, czy jednak dużo słabsza?
Ja w ogóle nie chcę na ten temat się wypowiadać i wspominać drużynie o tym, że jest Wisła bez Meliksona i Małeckiego. Nie chcę, żeby nas to uśpiło. Wisła jest nawet bez tych zawodników bardzo silną drużyną i musimy być maksymalnie zmobilizowani, żeby ją pokonać, a nie szukać gdzieś jakiejś właśnie drogi na, na skróty poprzez właśnie tłumaczenie sobie, że są osłabieni i na pewno tutaj zagrają słabiej. Absolutnie tak nie będzie.
Jak pan powiedział,
A to będzie w niedzielę dla pana taki specjalny mecz, no bo dwa razy pan grał przeciwko tej Wiśle, którą wcześniej pan prowadził, no i raz ta porażka w Krakowie, a dwa zwycięstwo dwa zero, ale to nawet wtedy Robert Maaskant, Wisła po mistrzostwie, Robert Maaskant nawet wtedy mówił, że nie zagrali tak na full.
Tak powiedział trener?
No, dał do zrozumienia, że...
E, znaczy zawsze mecz z mistrzem Polski jest wyjątkowym meczem. Zawsze mecz między Legią a Wisłą też jest wyjątkowym meczem. Także powodów do tego, żeby potraktować ten mecz w sposób wyjątkowy, jest mnóstwo i myślę, że, że każdy w naszym obozie tak zrobi.
Jak pan powiedział o korektach w swoim składzie, to trzeba szukać na tych pozycjach, które pan wymienił w przerwie wczoraj?
No niekoniecznie, niekoniecznie. Ja jeszcze czekam do jutrzejszego treningu, bo wszystko będzie zależało od dyspozycji zawodników, od tego, jak będą się, jak będą się prezentowali, kto szybciej dojdzie do siebie, kto nie. No nie ma się co oszukiwać, że dwie doby między tak ważnymi meczami, tak ciężkimi meczami, no może nie wszystkim wystarczyć, dlatego muszę tutaj bardzo rozsądnie zestawić drużynę na ten mecz.
Że Wisła jest zwycięska Legia, a no wczoraj Polacy, Polacy pomyślną akcję Wisły zmiany. E, czy był pan motywowany gdzieś tam wybierając tych piłkarzy, że tutaj w ofensywie zostają
Znaczy, no wyraźnie widać, że Wisła poszła drogą yy, nakierowaną na sprowadzanie zawodników, yy, że tak powiem, gotowych. Yy, w związku z tym no, musiała sięgnąć po zawodników z zagranicy, nie było innej możliwości. Yy, my, Legia wcześniej zgromadziła grupę młodych, perspektywicznych zawodników, którzy no, z miesiąca na miesiąc, z rundy na rundę podnoszą swoje umiejętności, ich wartość idzie w górę i, i, i coraz więcej pomagają drużynie. No, dwa różne sposoby budowania drużyny. Na pewno można powiedzieć, że w pierwszym etapie to Wisła e, triumfowała, bo Wisła dzięki tym zawodnikom zdobyła tytuł mistrzowski. Natomiast myślę, że w pewnej perspektywie ten czas będzie jednak pracował na korzyść Legii.
Panie trenerze, w Wiśle Biton właściwie strzela gola co mecz. Pan szykuje na niego coś specjalnego, bo on jest taką gwiazdą Wisły, a z kolei w Legii w tym momencie chyba to, taką najsłabszą formacją jest obrona. Jakieś tam błędy się zdarza.
No na pewno Biton to jest w tej chwili e, główna siła ofensywna Wisły. Biton, Melikson, Kirm, przepraszam, Melikson, e, Iliew, mam tu na myśli Iliewa. To jest, to są zawodnicy, którzy najwięcej w ofensywie dają tej drużynie. E, na pewno będziemy uczulać naszą obronę na, na Bitona, na to, żeby cały czas blisko ktoś tego zawodnika był. Jednak patrząc na, na te jego zdobywane bramki, jak chociażby ta bramka e, czy w Poznaniu, czy bramka z Ruchem Chorzów, po prostu jest to zawodnik, którego no, w nieprawdopodobnych sytuacjach piłka szuka, nawet odbijając się od poprzeczki, trafia prosto mu na, na, na głowę, prawda, czy na nogę. Także no, to będzie niezwykle dzisiaj trudne, żeby, żeby, żeby tego zawodnika upilnować i nie dopuścić, żeby nie miał przynajmniej jednej dobrej sytuacji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.